Kolejnym detalem odpowiedzialnym za przyspieszenie efektów będzie oddychanie. Nie oddychaj. Dzisiaj prześledzimy sobie wskazówki pomagające rozwijać bicepsy i skupimy się też na błędach, które warto byłoby wykluczyć z trenowania tej konkretnie partii. Każdy chce mieć większy biceps. No dobra, prawie każdy. Na pewno jest paru degeneratów, którzy opowiadają, nie, nie, ja nie chcę mieć większego bicepsa. Ich zostawmy w spokoju i skupmy się na tym, co można zrobić, żeby ta konkretnie grupa mięśniowa się rozwijała. Prześledzimy anatomię, żeby były efekty, a nie kontuzje. I skupimy się na tym, co robić, jeżeli mamy do dyspozycji sztangę, hantle, a może wolimy podciągać się na drążku. Najpierw przynudzę odrobinę anatomią, żebyśmy to zaraz mogli przełożyć na praktykę, począwszy od tego, jak chwytać sztangę. Mamy łopatkę, mamy kość ramienną i mamy kość promieniową, mamy kości przedramienia. Co to ma wspólnego z bicepsem? Wszystko, bo biceps będzie zaczynał się właśnie na łopatce, będzie przebiegał sobie po przedniej części naszego ramienia, żeby zostać przymocowany do guzowatości na kości promieniowej, czyli właśnie kości przedramienia. Dlatego też
Trenując biceps, obciążaj go, zbliżając przedramię do ramienia. Pozwalaj, aby łokieć delikatnie przesuwał się do przodu, ale i nie zapomnij o stabilnej łopatce jako pozycja wyjściowa i supinacji, czyli zewnętrznej rotacji przedramienia. Aby wymusić tę ostatnią, wcale nie musimy chwytać za hantle i nimi kręcić. Wystarczy, że chwytając dowolny przyrząd będziemy mocno napierać na niego tę częścią dłoni, po której stronie jest mały palec.
Stąd też naturalną tendencją, kiedy przesadzamy z ciężarem, będzie rozpierzchanie się łokci do boku. Jeżeli obserwujesz u siebie ten błąd, pamiętaj, że niestety zaangażujesz w mniejszym stopniu bicepsy niż by to mogło być w sytuacji, gdy rzetelnie pilnujesz, aby być wyprostowanym i łokcie kierować raczej w kierunku swojego korpusu. Swoją drogą, jeżeli jesteś początkującym trenującym, nie daj się wrobić w koncentrowanie się na jednej z dwóch głów bicepsa. Są głowy dwie. Faktycznie, głowa krótka, głowa długa. Jedna z nich będzie bardziej zaangażowana przy odwodzeniu ramienia, inna przy przywodzeniu ramienia. Jedna zapracuje mocniej, kiedy ramię będzie bardziej zrotowane do środka, inna, gdy ramię będzie zrotowane do zewnątrz. Jednak na etapie, gdy budujesz fundamenty swojej sprawności, stawiaj na neutralny chwyt, pozwalający proporcjonalnie rozwijać Twoje ciało. Nie kombinuj, chwytaj czy sztangę, czy hantle w neutralnym rozkładzie, dbając o to, żeby Twoja postawa była nienaganna. I tutaj płynnie przechodzimy do kolejnego powszechnego błędu, który często jest związany właśnie z przesadzaniem z ciężarem.
Żeby mięśnie rosły, trzeba je obciążać i to jest fakt. Jednak o ile nie każdego kusi, żeby naładować sobie jak najwięcej w przysiadach od razu, no to w przypadku bicepsów wiele osób traci efekty poprzez to, że przesadza z obciążeniem i praca, którą mogłyby wykonać bicepsy, jest wykonana przez kompensowanie dolnym odcinkiem grzbietu. No i co uzyskujemy? Uzyskać możemy kontuzję, ból, a na pewno niemocne zaangażowanie, przetrenowanie bicepsów. Jednak jest na to rada. Przygotuj sobie obciążenie, nieprzypadkowo jakieś niewygórowane i przyklej się do ściany. Twój pośladek powinien przykleić się do ściany. Dodatkowo kolana będą lekko zgięte, mocno osadzasz się na podłożu po to, żeby wykonać faktycznie pracę dokładnie tym, co ma pracować. Uwaga! Twój łokieć nie będzie w stanie dostać się za bardzo do tyłu, żeby dodać dodatkowego pędu. To samo jest z plecami. Te nie będą mogły się wyginać we wszystkie strony, żeby pomóc Ci podnosić. Ty z neutralnym chwytem, który pamiętasz z poprzednich wskazówek, wykonasz pracę faktycznie bicepsami. Korzystając ze znajomości anatomii też wykonasz ruch w stawie ramiennym, wrócisz do ściany i wrócisz do pozycji wyjściowej. Tym samym będziesz mieć pewność, że przetrenowałeś serię bicepsami, a nie wszystkim, tylko właśnie nie tymi mięśniami. Kolejnym detalem odpowiedzialnym za przyspieszenie efektów będzie oddychanie. Nie oddychaj dopiero w trakcie, kiedy ciężar się podnosi, tylko poprzedź każde powtórzenie wdechem, napięciem korpusu, tak jakby ktoś ci miał uderzyć i wtedy z dużo większą łatwością wyzwolisz obwodowo siłę na przykład kończyn. Czyli chcesz podnosić więcej na biceps, poprzedzaj powtórzenie wdechem, ściśnięciem, podnosisz i ewentualnie na finale wypuszczasz powietrze. Biorę wdech, wykonuję założoną pracę, dopiero wypuszczam powietrze, powtarzam tę sekwencję przy każdym ruchu, co ma szczególnie zastosowanie z hantlami. To nie jest tak, że bujam się z dwoma hantelkami, raczej rozdzielam każde powtórzenie. Kolejny wdech, drugie ramię, wracam, wypuszczam powietrze i tak dalej, i tak dalej. Pracując hantlami mamy większą elastyczność pracy. Możemy wyrównać dysproporcje, nie dojdzie do sytuacji takiej, w której to nawet jak jedno ramię jest słabsze, to i tak sobie poradzimy z wywindowaniem sztangi. Zaczynamy od ramienia słabszego i uwaga, tutaj faktycznie przekręcamy ramię, jeżeli chcemy mocno zaangażować biceps, ale możemy też postawić na uginanie przedramion z chwytem młotkowym, gdy naszym priorytetem są mięśnie przedramion. Zwieńczenie dzisiejszego materiału to podciąganie na drążku, bo tutaj możemy sobie przypomnieć wszystkie zasady.
Prostujemy się. To jest ważne. Nasze łokcie nie rozpierzchają się na boki, tylko są skierowane raczej do środka. I chwyt w przypadku, kiedy chcemy rozwijać bicepsy, nie powinien być zbyt szeroki. A pamiętacie, jak przy sztandze ta część dłoni, przy której jest mały palec, to ona będzie mocno napierała, w tym przypadku, na drążek. Ponownie oddycham na dole. Tutaj mógłbym wypuścić powietrze lub po zakończeniu całej sekwencji. Na dzisiaj to wszystko. Postaraj się do swojego treningu wdrożyć jak najwięcej z dzisiaj poznanych wskazówek, a szybko zobaczysz dodatkowe rezultaty, jeżeli któraś z tych wskazówek nie była jeszcze przez Ciebie stosowana. Przypominam, tydzień temu pojawił się materiał w podobnej tematyce, analizowaliśmy popularne ćwiczenie na barki. Jeżeli jeszcze go nie oglądałeś, szukaj gdzieś tutaj odnośników w materiale. Zapraszam Cię do kolejnych materiałów i niezmiennie na stronę zdrowa forma kropka p l lub transformacja pięć zero kropka p l, gdzie czeka Ciebie moja mobilna aplikacja, która prowadzi jak za rękę do celu poprzez wskazówki treningowe, żywieniowe. Do zobaczenia, cześć!